Witajcie serdecznie w kolejnym odcinku Kuchennych Eksperymentów. Widziałem w komentarzach, że prosicie o ciekawy przepis na chleb. Takowy dzisiaj Wam przedstawię. Jest w miarę prosty do wykonania, no niestety trzeba będzie poczekać, zanim będziemy mogli go konsumować około 10 godzin. Może nawet trochę więcej, trochę dłużej. Z czego on się składa? Składa się z mąki. Mamy mąkę 1050 i 550. Użyjemy ją w proporcjach 300 gramów 1050 i 200 gramów 550. Używamy mąki bio, która, miejmy nadzieję, jest lepszej jakości. Używamy drożdża, takie jedno opakowanie 8-gramowe będzie na pół kilograma mąki. Mamy również wodę. Wody jest 300 ml. Będziemy używać również trochę cukru, trochę soli, trochę oleju oraz sypniemy garść słonecznika jako dodatek do naszego chleba. Więc rozpoczynamy. Sobie wykorzystamy to do zważenia. O, jeszcze wspomnę o jednym. Garnek używajcie taki, który ma minimum 2 litry. Lepiej, żeby był większy, bo ciasto oczywiście nam będzie rosło. Nie chcemy, żeby nam wyszło poza garnek. Rozpoczynamy. Sobie zważymy mąkę. Jak już mówiłem, 300 gramów. O, moment, muszę tylko włączę wagę. 300 gramów mąki 1050. No, nieznacznie więcej. 200 gramów mąki 550. Tak żebyśmy mieli pół kilograma. Jak się wsypie nam trochę więcej, to nie powinno się nic stać, ale lepiej nie przekraczać tej gramatury, którą podałem. Mamy mąkę, to już więcej nie potrzebujemy wagi. I dodajemy drożdże. Drożdże, które teraz są bardzo w cenie, więc <laughs> róbcie zapasy suszonych drożdży wtedy, gdy są w miarę normalnych cenach. Wsypujemy do garnka. Bardzo proszę tutaj o podejście. Wymieszajmy to, tak żeby te drożdże się rozprzestrzeniły w naszej mące. Dodajemy wody 300 ml.
Dodajemy trochę cukru, taką łyżeczkę. Ja mam łyżkę, ale nie przesadzajcie z ilością, no nie chcecie mieć chleba słodkiego. Więc niech to będzie łyżeczka. Generalnie ona jest tylko nam potrzebna do tego, żeby drożdże się uaktywniły i zaczęły nam rosnąć. Dodajemy również trochę soli, też łyżeczkę, też nie za dużo. Można przesolić, ten chleb już nie będzie taki smaczny. I dodajemy również oleju. Oleju dodajemy łyżkę. Łyżkę oleju. Słonecznik dodamy w późniejszym etapie, jak już będziemy mieli ciasto lekko wyrośnięte po tych 8-10 godzinach i będziemy wyrabiać ciasto do jeszcze kolejnego odstania. Więc jak na razie proces nie wydaje się być jakoś specjalnie skomplikowany. Musimy to wymieszać. Ok, sobie dalej wyrabiamy. Możemy zrezygnować z łyżki. Tak wspomnę jeszcze dodatkowo, to miałem termometr wcześniej, sprawdziłem, jaka jest temperatura wody. Temperatura wody lepiej, żeby była tak w okolicach 35 stopni. Więc możemy zmierzyć ewentualnie na palec, na łokieć. <laughs> Jaki macie tam sposób, sobie wybierzcie. To akurat jest mało istotne. Ważne, żeby temperatura nie była zbyt wysoka, bo wtedy nam szlag trafi drożdże. Ok. Mamy już to wyrobione w taki sposób. Ja mam taki patent, żeby się nie upaćkać, żeby mi się nie lepiło. Zawsze leję sobie troszeczkę oleju na rękę. I dalej to mieszam. Mieszam składniki, tak żeby były połączone. Jakby się okazało, że jeszcze tam jest trochę tej mąki. Chociaż nie, to się ładnie wszystko łączy. Zresztą to nie jest cały proces, moi drodzy. To jest pierwszy etap. Jak będziemy mieli to już przygotowane razem z garnkiem, tą naszą masę wstawimy do lodówki, przykryjemy garnek pokrywką i będziemy czekać, aż nam to się podniesie, a podniesie się, zobaczycie. Dobrze, mamy już wstępnie wymieszane. Ja to tak zostawię. Jak chcecie, można jeszcze lekko wziąć trochę tego oleju i posmarować górę. Będzie trochę łatwiej wyciągać to z garnka. Ok, mamy coś takiego. Wstawiamy to do lodówki na 8 do 10 godzin i następny etap będzie wieczorem. Minęło właśnie 10 godzin, odkąd zrobiliśmy wstępne nasze ciasto. Wyciągamy je z lodówki.
Trochę urosło, to był mały placek, ale to jeszcze nie jest koniec wyrastania. Jak na razie na stolnicę wysypujemy sobie trochę mąki. Wyciągamy ciasto. No dobrze, wyciągniemy ciasto. Tak jest. I musimy je jeszcze trochę powyrabiać. Wyrabiamy je tak, żeby, bo jak widzieliście, ten pierwszy etap robienia tego chleba, po prostu składniki były wymieszane i tak położone w tym garnku, nie były jakoś specjalnie połączone, aż tak dokładnie, jakbyście od razu mieli piec ten chleb. Teraz właśnie trzeba go wyrobić trochę lepiej. I jak go wyrobimy, to trzeba będzie zostawić go jeszcze na minimum 30 minut. To zależy od tego, jak on będzie rosł, jaką macie temperaturę w pomieszczeniu. Zostawić pod przykryciem no około 30, nie wiem, 45 do godziny, żeby sobie wyrósł. Zaraz Wam jeszcze jedną rzecz pokażę. Dobrze, to ciasto jeszcze zaraz wyrobię, ale to będzie, to jest chleb z garnka. W garnku oczywiście możecie go upiec, jeśli macie garnki takie, które pozwolą na wsadzenie do piekarnika do temperatury 220 stopni. Możecie również wykorzystać różnego rodzaju naczynia żaroodporne, takie jak na przykład oto, w tym będziemy piec nasz chleb. On będzie pieczony pod przykryciem, ale o tym oczywiście powiem Wam, jak już będziemy mieli wyrobione i wyrośnięte ciasto. Spotkamy się za moment. Jak zwykle jestem sklerotykiem. Czasami mój ojciec też zapominał i dogrywał różne elementy, więc ja również zapomniałem dodać oczywiście niewielkiej ilości słonecznika. Możemy dodać go podczas tego wyrabiania. Jeśli nie chcemy słonecznika, nie musimy, ale jak lubicie chleb ze słonecznikiem, to warto dodać jakąś jedną garść. Będzie bardziej pożywny. Nasz chleb już wyrósł. Wyrastał przez godzinę. Wygląda teraz tak. Co dalej? Moi drodzy, mamy w piekarniku rozgrzanym do temperatury 220 stopni nasze naczynie. Ono się tam rozgrzewało, aż piekarnik tą temperaturę osiągnął. Teraz wyciągniemy nasze rozgrzane naczynie z piekarnika. Uważajcie, nie popaszcie się, jak będziecie wyciągać.
Ono wcześniej zostało wysmarowane olejem. Widać, że tam trochę się błyszczy, jest tam olej. Możecie wziąć ręcznik papierowy, nalać trochę oleju i porozcierać. Teraz delikatnie musimy nasz chleb podnieść i przenieść i położyć tutaj. Możemy go delikatnie naciąć, jak uważacie. Bierzemy naszą przykrywkę. Przykrywka nie była w piekarniku. Można się poparzyć. Moment, wezmę jeszcze drugą łapkę. Już sobie otworzę piekarnik, żeby to przenieść. I niesiemy do piekarnika. Tak jak z każdym pieczeniem, na drugi poziom od dołu wkładamy i zmniejszamy temperaturę do 200 stopni, 200 stopni. Pod przykryciem będziemy piekli ten chleb przez 20 minut. Po 20 minutach ściągniemy przykrywkę i będziemy dalej piec przez 35 minut. Już nie będzie przykryty, w temperaturze 200 stopni i chleb będzie gotowy. Czyli w sumie chleb w piekarniku będzie przez 55 minut. 20 minut z przykrywką, później ściągamy przykrywkę i przez 35 minut kolejne jeszcze nam się będzie dopiekał. Zobaczymy, jak się upiecze. Za moment prawie gotowy. Wystarczy go wyciągnąć. Był w piekarniku przez 55 minut. Wyciągamy go. Wygląda tak. O, buchnęło. Możecie zobaczyć, jak wygląda po upieczeniu. Teraz go wyciągniemy. Tak, żeby przypomnieć, on był 20 minut pieczony pod przykryciem i później kolejne 35 minut bez przykrycia. Wygląda tak. Jeśli rozpoczęliście cały proces rano, to zalecam nie kroić jego teraz. <laughs> Ja wiem, że może być to bardzo kuszące, żeby zjeść, o już super, wspaniale. Poczekajcie do rana i zjedzcie go na śniadanie. Dlatego, że jak zaczniecie go kroić, to możecie go zbyt mocno docisnąć i wyjdzie Wam jakiś dziwny zakalec w środku lub po prostu zaczną elementy od góry odpadać. Wytrzymajcie to, <laughs> będzie już zimny. Spokojnie wtedy możecie sobie pajtki robić i konsumować.
Jak widzicie, chleb już jest wystygnięty. Wygląda tak. Czas go ukroić. Jest poranek następnego dnia. Zobaczcie, jak pięknie wygląda. Chleb jest rewelacyjny. Może postać dobre pół tygodnia. Cały czas jest świeży, nic mu nie jest. Pięknie pachnie. Weźmiemy trochę masła. Mam nadzieję, że narobię Wam smaka i zaraz zaczniecie go robić.
Zdecydowanie lepszy niż taki, który kupujecie w sklepach. Więc zapraszam, zróbcie sobie taki chleb w domu. Wiadomo, trzeba poczekać trochę czasu, zanim będziecie mogli go skosztować, ale naprawdę jest to warte poświęcenia. Smacznego, do zobaczenia w następnym filmie.